I'm living in that twenty-first century, doing something mean to it. Do it better than anybody you ever seen. Do it. Screams from the haters, got a nice ring to it. I guess every superhero need his theme music. No one man should have all that power. The clock's ticking, I just count the hours. Stop tripping, I'm tripping off the powder. Till then, fuck that, the world's ours. And they say,
Hop. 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 Dobra. Zaczynam. Zaczynaj. Teraz ty zaczynaj, bo ja się ostatnio widałem.
Nie, ty zaczynasz.
Nie, ty zaczynasz. No zaczynaj.
Dobra, trzy, cztery.
Mhm.
Cześć, siemano, z tej strony Mateusz, z drugiej strony Div.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony, bardzo kulturalny Michał.
<laughs> Michał, Michał.
A, zobacz co wjechał. Tak, przejedź mnie, przejedź mnie, no.
Masz, prowadź. Nie będę chamski.
Tak.
Zobaczcie, jak się fajnie ubrałem.
Tak. No to cały czas tak chodzi. Dobra, siadaj. Kur... Nie ten przycisk.
<laughs> Ty dobry jesteś.
Anioł stróż.
Anioł stróż, gdzieś to słyszałem.
E, Okej.
A to tu jest anioł stróż.
What do you have in mind?
Dojechaliśmy. Co to było?
Be worth my time.
Śmietnik.
Tu, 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 du, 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 du.
Tak, tak.
<laughs> Telefon ci dzwoni?
Nie.
A to w windzie muzyka leciała.
Boże. Podgoniamy?
Nie.
What's up?
A gdzie jest Div? A tutaj, o.
Obok ciebie. <laughs>
You have a plan?
Ten w sukience siedzi. Weź coś powiedz.
<laughs> Co mam powiedzieć?
You really think the morning
Nie, cokolwiek, bo ja testuję ten nowo, nową głośność nagrywania.
Oh, I'll be ready, all right.
A, dlatego.
Okej. Jednak.
Jednak ciszej.
No, do pięćdziesięciu. Teraz coś powiedz. No teraz to nie.
Co, no co, no jestem.
Teraz nic nie mów. Znaczy teraz mów, ale...
<laughs> Co, ale co mówić?
Nie wiem, co masz mówić, ale coś zawsze mów.
No, no misja się zaczyna.
No wiem, że misja się zaczyna. Wal w to swoich.
Some good shit?
Panie ziomku.
Good girls kick ass.
Trafiłem. A teraz coś powiedz, bo jest głośno.
Głośno naprawdę?
Ale nie, mówię, że w grze jest głośno i żebyś ty coś powiedział, może żeby to wytimingować.
Nie, jest w porządku, mi się zdaje. Myśmy z tą misją mieli problem chyba wtedy.
Ale mi chodzi o moją grę. Tak, bo waliłeś do naszych.
Nie, nie do naszych.
Waliłeś do naszych.
Nie, nie waliłem do naszych, tylko tam był problem, żeśmy się ten... W drugiej misji, dru, drugim placu nie mogliśmy przejść.
No jak to nie?
No nie mogliśmy.
Przecież ja tam wszystkich ściągnąłem.
Tak, tylko helikoptera nie ściągnąłeś.
A może. Hehe. O, za nami tutaj. Dobra, ile masz teraz F P S-ów?
dwadzieścia osiem.
Na którym ty komputerze grasz?
Z drugim.
Czemu?
Bo tamten jest pod telewizorem.
Lol. Ale ładnie.
Tamten służy za to, za, za, za to, co ty masz normalne.
Konsola.
<laughs> No.
Hehehe. Jaki timing mamy.
Co, że się zgraliśmy?
Ta. O. No teraz ja.
<laughs> Ty...
O, teraz lecimy na snajperki.
Nie.
A nie, jeszcze nie.
Snajperki to nie tu tej misji.
No w tej misji. Zaraz będą.
Nie.
No tutaj będą, mówiłem. Tutaj.
Może i tutaj. Lecimy. Cyc.
No patrz.
Nie pamiętam.
Już zdjąłem pasażera już. Czekaj, przeładowywuję. <laughs>
Ty po bakach nie strzelaj.
Dlaczego? Przeładowanie.
O, Harry M. Do, do, dodał cię do swojej listy znajomych.
Wow.
Znasz kogoś takiego?
Nie.
Ja też nie. <laughs>
Wow, jak ładnie wymordowaliśmy ich.
Ja chyba kierowcę, a ty?
Ja kierowca, ty pasażera. Bo najpierw ja zabiłem. No i teraz pasażera, znaczy kierowcę. O, i pasażera.
<laughs> Nie wiem, słyszałem, że strzeliliśmy chyba.
Mhm. Dobra, stąd będą biegli teraz chyba.
Zabiję swego. <laughs> Ja wiem.
Nie. O, tu są. Fuck, nie mogę nic trafić.
That was fun.
Dobra. I teraz z tej strony jakoś będą chyba.
Nie, on chyba przyjadą jeszcze tutaj.
Nie. A, jednak.
O.
Jak oni ładnie padają.
Jak muchy.
No.
Dobra, ochroniony.
Okej, już. Koniec.
Czyli kolejna misja w trzy minuty, dobry wynik. <laughs>
Dziękujemy wam, koniec odcinka. <laughs>
Tak, tak, tak.
Nie, nie.
Tak, jeszcze takich dziesięć można przejść.
No.
No z osiem, dobra, z dojazdami.
Dubstep. No, dobrze. Oczekiwanie na Graba T V, Mateusza z telewizji Graba T V. O, o, samochodzik, ja chcę ten. Siadasz ze mną, czy nie siadasz?
Rzecz jasna.
Że nie.
<laughs> No, żeś wiedział.
<laughs>
O, łup.
Dobra, lecimy drugą misję, bo tu nie ma się co się bawić.
Nie ma co się upierniczać.
Nie no, powinno się opierniczyć, żeby wiesz, ale... Ale nie ma tutaj co robić bardzo.
Tak, to jest strasznie fabularna, fabularna ten.
Mhm.
Znaczy to zależy, co robisz, ale jak idziesz fabułą, to wiesz.
No ale tu i tak nie ma jakiejś zabawy.
To szybko ta gra ucieka.
I tak tu nie ma żadnej zabawy takiej lepszej.
To jest prosto. Takie skrócone G T A.
No. Jesteś ze mną? Nie. Tak.
Tak, z tyłu siedzę.
No widzę, w sukience.
<laughs> I w okularkach. Jak ty powiedziałeś, z kitą na tym, na plecach?
Tak, to... Nie, ja myślałem, że masz kucyk.
Kucyk. O, tego nie lubię, tej misji.
Fajne jest. Muzyka jest fajna w samochodzie.
Nie wiem, ja nie słyszę.
Zabij tego. No ten granata rzucił.
A co miałem się upierniczać?
Mi się nawet nie chce z samochodu wychodzić. Transakcja udana. E...
<laughs> Zwiadowałem, wiem.
Tak. No idzie on czy nie idzie? Chodź.
Ale samochód poobijany.
E, przez granat. I ledwo co jedzie, też przez granat. <clears throat> I klapa otwarta też przez granat. No ale okej.
No tak, no okej.
O. Uhu.
Był bóg chyba. Bo nagle jechaliśmy, nie byłem w samochodzie, to zobaczysz na filmiku.
Tak? No to...
No, i siedzieliśmy na sobie. O, znowu. <laughs> I to teraz już dłużej.
Lol.
pięć, sześć, siedem sekund, osiem i cały czas.
Fuck, fuck, fuck. Źle pojechałem.
Ja ci chyba... Czekaj, którym się robił fa- w tego pin screena?
E, F dwanaście, F dwanaście chyba.
Na Steamie? No za późno, bo już samochód się pojawił.
Dobra, ja sobie ogarnę inny samochód, trochę lepszy.
Dobra, mamy lepszy samochód. Ale bez kół. Co?
Wypierniczać!
Aha. Dobra, jednak nasz jest najlepszy. Chodź. Gardiasz. Mateusz.
No idę, idę. Ała!
Serio?
Zwaliłeś to.
Ty zwaliłeś.
No ja to zwaliłem, mówię.
Jak ty się wiksujesz, człowieku? Palę się. Dobra, siadaj szybko. Siadaj.
No jedź, jedź.
A, ty już jesteś, dobra. Ej, no ja bez kół jadę, to we mnie nie wal.
A ja driftuję.
Ale nie wal we mnie, bo ja bez kół jadę.
Ja nie walę, ja driftuję.
Walnąłeś raz. Dobra, tyle jest, bo jest okej.
Jest.
Tu, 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 tu. O, tu są lepsze samochody już.
Sounds good to me. Illinois Syndicate more later.
A, to już koniec misji był.
No.
<laughs> Ile jest?
Siódma minuta.
Ojej.
O Jezu. A to wiesz, to prezentacja takich tych misji pobocznych. Anioł Stróż, handel, pewnie zaraz będzie ten.
No. Tak, tak.
Dobra, oczekiwanie na Diva.
Nagraba.
No, jesteś.
Dobra, no ja tu mam taką ładną furkę. Ile mam pieniędzy w ogóle? Jak to zobaczyć?
Ta, telefon.
Tak? Dobra. O, klasyczna muzyka. Chodź, ja się pójdę przerobić.
To jedziemy. Ja ci towarzyszę.
Okej. Skoro mamy czas.
Czekaj, może wyścig mały.
E, już?
No czekaj.
<laughs>
Wiesz, to jest salon piękności. Chcesz kupić salon piękności?
Nie, chcę się przerobić. Bo jestem brzydka. Tak, chcę się podjąć operacji. Chcę być mężczyzną, od tego trzeba zacząć.
<laughs>
Azjata. E, murzyn. <laughs> Nie, dobra, biały. <clears throat> Budowa. Otyła.
No może co jeszcze?
Nie, bo ty jesteś otyły. To ja będę szczupły.
Ja jestem w sukience, zacznijmy od tego.
Ja będę szczupły i atletyczny. Albo będę w ogóle atletyczny. O. Eee, a, skóra. Nie no, taki to bez przesady. Dobra, niech będzie taki. Karnacja, wiejska opalizna.
Bardzo dobra.
Ja czekam na ciebie jak coś. O, pójdę sobie zrobić zdjęcie za tysiaka.
<laughs>
Bo to jest obok fotograf.
Podbite oko. Nie, no nie. Blizna, mała blizna. Brodawka. O, ma <laughs> pieprzyk.
<laughs> I tysiąc złotych do przodu. I ktoś mnie paralizatorem potraktował.
<laughs>
O, <laughs> to jakiś mężczyzna mnie potraktował.
Dobrze, znaki szczególne, ciało, czo czoło zmieńmy.
Nie, bo w sukience to nie masz minus ileś. Szacunku.
Tak?
No.
To moje życie nie szanują.
No, dlatego paralizatorem mi ktoś poraził.
Hehe. Uszy takie większe. No i ja tu zaraz skończę to.
No ja czekam, tu sobie trochę driftuję, ćwiczę.
Spoczko.
Zakręty, parkowanie bokiem. Tutaj będą widzowie troszkę zasmuceni, że nie widzę, jak to się robi. Zapraszam na kanał Diva, żeby zobaczyć, jak się zmienia postać z damsko-męskiej na męsko-damską.
<laughs>
<laughs>
Jodełka, a gdzie jest koper? <laughs> Dobra, rzadkie niech będą. Siwe. O. Nie będą takie. Czerwone. Wolę czerwone.
Widzę cię przez okno.
E, podglądasz mnie, co?
No.
Codzienna kredka. Dobra. Paznokcie jeszcze pomaluję. No pomarańczowo. Dobra, głos zombie wziąłem.
Techniawa w radiu.
Ta, to jest fajne to.
To tam fajne opony.
Okej. <laughs>
Co?
Chodź mnie zobaczysz.
Już jadę.
<laughs>
What the fuck? Co to za włosy? Wyglądasz jak ten. Wokalista Skutera. <laughs> My tu gadu gada, to trzeba jechać. Siadaj z tego.
Dobra, już.
Misję wybieraj i jedziemy.
Mm. Ja mam muzykę klasyczną, a nie.
Zmień sobie.
Nie, ja wolę muzyczną. Muzyczną klasykę. <laughs>
No wyprzedzaj. Dobra. Co?
<laughs> Co?
Głos zombie mam. I wiesz, ja nie mam dialogów, tylko jest na przykład burczy, bełkocze, chrząka.
<laughs> No nie, no nie, nie.
Uderzyłeś we mnie.
Tak?
<laughs> Tak.
Przyjechał samochód też drugi, ale nie będzie chciał się przysiadać.
A po co?
Właśnie ja swoim jadę.
A mamy kupić to. Słyszysz mój głos?
No. <laughs> Warczy. Dobry typek. <laughs> Nie, ten nie chce jechać. Ja ten samochód samochodu nie chcę.
Dobra, elektro, muzyczka K dwanaście. Dobra, i tu mam kolejną misję. Tu, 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 tu. Znajdź dmuchaną lalkę. Lol.
Oh, that?
Wie, wie. <laughs>
<laughs> Wiesz jak ty, gadasz jak ten Rico z Pingwinów.
A, no.
<laughs> Identyczny głos.
A wie, wie, a wie, wie, wie.
Ta jęczy. <laughs> Thank you, baby, yeah, yeah.
Wie. <laughs>
<laughs> Dobre.
No, to jest świetne. Kupuj. Do mnie siadasz, co? Nie!
Zdążyłeś.
<laughs>
To teraz będzie ta głupia misja, co będzie trzeba zabijać tych.
A, pamiętam. Co nam się skraszowało potem.
No,
Kup to!
potem się skaszowało, ale potem...
Czemu ty nie kupiłeś?
No jak, nie kupiłem?
Nie kupiłeś.
No kliknąłem E, czy sto dolarców, klikłem Enter.
No ja teraz kupiłem.
Dobra, będziesz miał jeden jeden, ja mam sklep.
I've seen Morningstar all over the city
dwa jeden, bo ja mam jeszcze ten sklep z ubraniami.
corner. They'll think twice about coming
Z operacjami plastycznymi, ale okej.
Nie, nie kupiłem.
No jedziesz?
No jadę. Przecież jadę, no nie, nie mów nic, jadę. O mały włos, pięćdziesiąt.
Awans.
Ups.
Kurde, przede mną jesteś, nie wiem jakim cudem.
<laughs> Teraz biłem jak ty. What the?
<laughs> To ja byłem. Oho, spierniczek.
Yy, do przodu. Dobra, ja też chcę wysiąść.
Zabiłem policjanta za ciebie. A czekaj, ja mam pomysł. I to całkiem dobry pomysł. Nie, nie mogę. Już? Już.
Up to the north.
Dobra. Dalej jedziemy. Mhm. Tu się muszę zmieścić. Jesteś, Mateusz?
Jestem, jestem.
To mów coś.
A co mówić, tak fajnie komentujesz tym jękiem swoim.
Ej. Ej.
No co?
Ech.
Czekaj, mam pomysł.
Zawiksowałem się.
Patrz, co zrobię. Nie, zaraz ich nie będzie, patrz. Nie wchódź tam.
Nie, nie wpisuj. Nie wpisuj kodów. Ja w ten samochód chodzę.
To była rakieta.
No, czułem.
I, i przeszliśmy to bez problemu.
Aha.
Jedziemy dalej.
So we got boys protecting it.
Czekaj. Ja muszę czekać na tego kolesia.
Should be able to take the heat off you.
Niewyraźnie. <laughs> Muzyczka leci. Super jest ta muzyka. Ale wolę elektro. K dwanaście. What the?
Kto tego nie woli, co nie? Gdzie ty jesteś?
E, zaraz będę. Musiałem tutaj...
Ja to mówię, zrobiłem to tym sposobem, że zostawiłem sobie rakiety na teraz.
Ja mam jeszcze te rakiety.
No ja muszę już cztery rakiety.
No widzisz.
A ja jedną zdjąłem całą ekipę.
No i super. <laughs>
Dobra, jadę na miejsce, bo się guzdrasz.
No ja też, ja też jadę.
Bo tak patrzę ci, nie ma, nie ma, nie ma.
I tak będę pierwszy.
No bo już wcześniej ruszyłeś.
Nie. Ja po tobie, jak to powiedziałeś.
Gra się zlickowała. Ale za to lepiej chodzi. Nie, bo już mi się pamięć skończyła. <laughs> No to teraz będziemy do twojego nagrywać.
Tak? No tak.
Bo ja sobie zrobiłem partycję dysku sto dwadzieścia giga tylko na nagranie.
Ale przecież to jest mało dla Frapsa.
Nie, trzy odcinki prawie zrobiliśmy, bo zostało nam jeszcze jakieś dwanaście minut.
No właśnie, no to trzy odcinki to jest bardzo mało przecież.
Przejmowanie miasta. To co, będziemy kończyć?
A która jest minuta?
Dwudziesta?
No dobra, no jeżeli tyle, no to kończymy, no nie?
No to dobra, no to co? Żegnamy się.
No tak, no cześć, do zobaczenia, dziękujemy za obejrzenie. Jeżeli się podobało, zlajkuj i zasubskrybuj.
No właśnie, jak na końcu naszych filmów. Na razie, cześć.
No siemanko.